Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś szkolenie w firmie Tech Sterowniki z automatyki domowej Sinum. Jest ekipa. <laughs>
Siema.
Siema, Paweł. <laughs> Także jesteśmy na miejscu. Zaraz rozpocznie się szkolenie, także zdamy Wam relację, co to jest, do czego to służy i dlaczego jest Wam to tak bardzo potrzebne. Dobra, idziemy pozwiedzać fabrykę. Zobaczymy, co tu się dzieje.
W takiej oto skórach, kilometrowe, półkilometrowe. My obrabiamy tutaj przewody, czyli docinamy na konkretne długości. Tak tutaj możecie zobaczyć już gotowy przewód jest docięty na konkretną długość, odizolowany i oczywiście element końcowy jest też tutaj lutowany i przygotowany do dalszej obróbki. Czyli przejdziemy sobie zaraz do kolejnej grupy, która dolutowuje czujnik, zakuwa i zalewa te takie czujniki, żeby były zabezpieczone. Dziennie przerabiamy nawet około dwudziestu, ponad dwadzieścia kilometrów różnego typu e, przewodów. Ona chyba daje można powiedzieć ogromna. Obróbkę przewodów, czyli mamy już gotowy czujnik, który możemy wykorzystać do e, dalszej produkcji, czy też do sprzedaży. Czujnik jest tutaj zalutowany, zakuty w tą miedzianą tulejkę i tulejka jest oczywiście też zalana e, silikonem w celu zabezpieczenia przed dojściem jakiegoś czynnika e, typu woda, wilgoć, żeby nie uległo awarii. E, różnego typu czujniki tutaj produkujemy, N T C, K T Y, P T tysiąc, wszystko w zależności od tego, do czego to będziemy używać. O tych czujnikach też dzisiaj będziemy sobie mogli troszeczkę więcej e, porozmawiać na pewno.
No, ciąg dalszy. <laughs>
Mam nadzieję, że osaczyłem czujnik.
Tak jest. A co ty myślałeś? YouTuberów nastraszałeś?
Zobaczcie panowie, znajdujemy się na głównej linii montażowej e, naszej firmy i w tym obrębie powstaje w całości już złożona praktycznie elektronika e, i będziemy mogli zaobserwować cały proces tworzenia.
<laughs> Jeden, drugi.
Tak wygląda pakiet dwóch tych samych płytek, jeszcze nie obstawionych. Oczywiście płyty, e, laminaty zamawiamy w firmie zewnętrznej. Tutaj odbywa się montaż e, elementów. To jest linia S M D, czyli elementy będą położone na płytce e, tutaj na, na wierzchniej warstwie. Nie mamy tutaj żadnych elementów na razie przewlekanych, do przewlekanych e, przejdziemy. I na pierwszej e, linii E, tutaj na pierwszym etapie, na jakim się natkniemy, to jest e, drukarka. Drukarka metodą sitodruku, jak zapewne gdzieś tam niektórzy na pewno kojarzą, przepycha nam pastę lutowniczą e, przez e, szablon metalowy i na tych padach srebrnych osadza się nam e, po prostu pasta lutownicza i w kolejnym etapie przechodzi to do robotów i roboty układają te elementy tutaj e, na płytce. Tamta linia też nam idzie? Tak? Idzie nam tamta linia też?
Następna idzie.
Mhm. Możemy sobie przejść do, do tamtej też linii jeszcze. Roboty e, wyposażone są w dwa ramienia. Każde ramię ma e, tutaj podsys do sześciu elementów i pobiera sobie elementy z taśm i odkłada na wskazane miejsce na płytce. Na pełnej mocy e, możemy ułożyć nawet do pięćdziesięciu tysięcy elementów w ciągu jednej godziny. Czyli jest to bardzo szybko. Po co taka metoda? E, po co taki montaż? Po to, aby te elementy, czy tam te sterowniki mogły być odpowiednio też zgrabniejsze, żebyśmy mogli upakować więcej elektroniki w każdym urządzeniu i dodatkowo, żeby też na pewno przyspieszyć e, sam proces produkcji e, tych potrzebnych komponentów. Akurat nas oszukali, bo ta linia coś tu stanęła teraz i nam nie idzie, ale chciałem Wam pokazać, że e, w ciągu przechodzi to wszystko przez każdy robot i końcowym etapem, jeśli obstawimy sobie te elementy, jest wygrzewanie e, w piecu indukcyjnym. Piec indukcyjny jest odpowiedzialny za rozgrzanie całej płytki i w końcowym etapie przy paście lutowniczej e, jest to dwieście sześćdziesiąt stopni, następuje całkowite zlutowanie wszystkich elementów. I na ostatnim etapie e, napotykamy tutaj inspekcję optyczną, czyli musimy skontrolować e, to, co zostało wyprodukowane przez nasze roboty i w stu procentach każdy, e, każda płytka musi zostać przez nas e, skontrolowana i w linii to wchodzi też do takiej inspekcji optycznej, która robi zdjęcie każdego jednego elementu, porównuje to oczywiście ze wzorcem i dostajemy już gotowy, potwierdzony e, pakiet płytek, który możemy dalej do, dopuścić na przykład do produkcji.
Jeśli weźmiemy sobie na tapetę e, jakikolwiek e, pakiet takich płytek, widzimy, że tutaj mamy bardzo dużo tych elementów. Każdy element jest odpowiedzialny e, za, za swoje zadanie i ma na pewno duże znaczenie, dlatego należy skontrolować w stu procentach, czy każdy element jest odpowiednio ułożony, czy nie ma jakiegoś przesunięcia i czy wszystko będzie nam później działało. Chcecie coś na fali? Dobra. Jeśli chodzi o montaż elementów przewlekanych, czyli montaż tych większych elementów, które mają nóżki, przychodzą na, nam na wylot naszej płytki, należy też zlutować. Nie lutujemy tego ręcznie. Do tego celu stosowane są właśnie takie fale lutownicze, zaraz będziemy mogli zobaczyć. Roboty i też e, czynnik ludzki jest tutaj też na pewno potrzebny w dużej mierze. Też ręcznie układamy niektóre elementy, ale lutowanie odbywa się tu już e, na takiej linii, będziemy mogli to zaobserwować. Prześlizgnięcie się takiego pakietu z ułożonymi elementami przez falę będzie następowało zlutowanie wszystkich elementów, które, które mamy tutaj wystające na powierzchni. Mogłem ci dać gimbala, bo mam taki w biurze.
No, mogłeś, mogłeś.
Idź po gimbala, będzie mi łatwiej.
<laughs> Kija.
Od miotły.
Mogę sobie wziąć taki selfie sticka. Zaraz komuś zwiniemy jakąś miotłę, się taśmą przyczepi telefon.
Fala lutownicza też ma na zadanie podgrzanie wstępne, rozgrzewa cały pakiet, żeby w ostatnim etapie końcowym tutaj napotkamy prawie trzysta stopni. Fala ciekłego lutu będzie miała trzysta stopni i jeśli byśmy włożyli taką zimną płytkę, po prostu by elementy postrzelały. Dlatego ten proces tutaj rozgrzewania też musi, musi być zachowany. Możecie sobie podejść bliżej, za chwilę dojedzie płytka rozgrzana do naszej fali. Oczywiście paluszków nie wkładamy.
Już blisko. A proszę bardzo, jak ładnie.
Kilogramy. Sztabki są takie. Ile już lutów zużywamy cyny?
Proszę?
Ile cynów zużywamy już?
No dziennie to dokładamy ze trzy i pół kilo.
Ile? trzy i pół?
trzy i pół kilo codziennie dokładamy, a tam jest trzydzieści.
No.
Proszę bardzo, świeżo po lutowaniu.
A grup montażowych, gdzie wykorzystujemy dwa roboty. Eee, jeden robot odpowiedzialny jest za programowanie, ewentualnie wklejanie pleksy, w zależności od tego, jaką mamy tutaj operację, jakie mamy grupy produktowe produkowane w obrębie tego stanowiska. A po przejściu przez inne stanowiska na samym końcu mamy kalibrację przycisków i test programowy. To też za to jest odpowiedzialny robot, który ma tam kamerę, śledzi każdy ruch robota i widzi, czy, czy wszystko zostało poprawnie zmontowane, skalibrowane. Także też ta automatyzacja na procesie już końcowego etapu montażu jest też coraz bardziej posunięta. Tam, gdzie mamy te większe elementy, które przychodzą nam, nam przez płytkę. I oczywiście tutaj mamy e, takie stare, może poczciwe też roboty, ale e, bardzo dobrą funkcję spełniają, bo obstawiają nam jakieś kondensatory, diody, zworki. Dodatkowo przychodzi to przez e, trochę nowszy robot, który jest odpowiedzialny już za montaż e, przekaźników. Wkłada to na wybrane, e, na wskazane miejsce i będziemy sobie mogli po tym etapie dopiero przejść do procesu lutowania na fali, lutu, fali lutowniczej. Oczywiście za tymi drzwiami znajduje się też grupa żeńska, gdzie jeszcze ręcznie niektóre elementy e, musimy nadal e, obstawiać, bo oczywiście nie jesteśmy w stu procentach w stanie e, tutaj zastąpić czynnika ludzkiego.
Czasem aktualizujesz, o, nie działa.
Proszę bardzo. Trening. <laughs>
Się nie miszczę.
Tak, ćwiczymy podłączenie automatyki.
I wszyscy zamilkli.
Tak, i cisza, popatrz jaka cisza, kurde.
Cisza.
<laughs> Każdy udaje.
Staszek nagrywa i nikt nic nie wie.
Każdy, każdy udaje, że coś robi.
Ja nie udaję, ja po prostu siedzę.
A my się udaje, ja udaję, że się na tym znam.
Co to się dzieje?
Andrzej coś namieszał, coś nam tu nie działa, no ale ogólnie spójrzcie, coś tu działa.
No ale wagę macie fajną. Zobaczysz. No nie, no już nie.
Automatyka nam świeci.
Bagażnik. No taką prostą automatyką to porobisz wszystko.
Pyk, pyk i zgasło. Czyli działa.
Ale tego klikania na pół godziny.
Też zadziałało.
No to wiesz, wszystko zależy od tego, co chcesz zakupić.
No i zgasło.
Jak chcesz zrobić klikanie, to jest klikanie.
Czyli zaprogramowane.
Jak chcesz
Sceny porobione, Staszek?
Nie jest to takie trudne. Oczywiście, że tak. Proszę bardzo.
No to sceny. To jest system Kowalski kupił, klika trochę i coś się zrobi.
Wyjście z domu przytrzymujesz. Ogrzewanie zgasło.
Nawet roleta ci się zamyka.
Wracasz do domu.
I roleta i nawet się wyłącza.
Oczywiście roleta. O,
Idzie w dół.
Głośność sobie
proszę bardzo. Roleta się otwiera.
Zamyka. Otwiera.
No teraz powrót do domu. Ogrzewanie się włączyło. Roleta się otwiera. Wszystko działa.
Bardzo dobrze.
Czyli można. No pokaż, jak to działa.
Tak, no myśmy kurde sprawami.
Nie, nie, nie. Rolety. Tu.
No.
Okej.
To jest drugi procent.
Pyk, działa.
Trzeba patrzeć, trzeba było borówki jeść, a nie było
Dobra.
No i można zdalnie sterować.
znaczy żeberko.
Elegancko.
Ty, ja myślałem, że są dobra. Trzy, czy tu jest góra, tu jest dół.
Wszystko można zmienić, temperaturę.
To jest sto procent. Okej. Myślałem, że będą dwa przyciski, tak jak tutaj, że jest jeden zamknięcie i otwarcie.
Ogrzewanie włączyć, wyłączyć, wyjście z domu.
To jest po prostu jako jedna,
No to jest na jedną. Aha.
O, roletę
No,
jest sto
podnieść.
roletę u krowy.
procent i, i action do góry i w dół.
A bramowe kiedy będą? A będziecie mieć jakiś kontakt strony bezprzewodowy mały, czy wszystko na tych waszych, co są do okien takich?
O. Pyk, roletka się opuszcza. Tak. Sygnalizacja działa.
Coś mniejszego albo coś takiego.
Właśnie do bramy to chcemy raczej wykorzystać te, co są w automatyce bramy, nie?
Dobra.
To
Pyk, wyłączona. Dziękuję.
Jak w automatyce bramy?
Proszę.
Idzie?
Dodaliśmy automatyzację na telefonie.
No, sobie piąt, coś to już mamy,
zapomniałeś zgasić światła w domu? Bierzesz
Tak.
tam był drugi wejście na
telefon i naciskasz.
No wiem, tylko komunikacja jaka.
tym. No.
Wszystko zgasło.
Klik. Wyłączono ogrzewanie, wychodzimy z domu. Pogaszone światła, zamknięta roleta.
I to ona To A P I sobie bierzesz.
Wracamy do domu. Klik. Włączamy to, co kazaliśmy wyłączyć.
Ten za, nie wiem, tam jest taki dwieście złotych
Włączamy ogrzewanie.
A gdzie? Więcej?
I gotowe.
albo czterysta, no.
czterysta, trifazowe czterysta.
czterysta na pewno to, to jest nasz tam
No i tam normalnie A P I wystawia.
Jest zabawa. Można sobie ułatwić życie.
Ja nie wiedziałem, że to A P I wystawia.
No kumpel go ma z okna,
I Andrzej?
Tak, już mi się
Proste?
z biura właśnie, tylko jeszcze, jeszcze sobie nie
podoba. Proste jak budowa cepa.
A wodę jakąś albo coś
spisał.
<laughs> Jak tam, Krzychu?
takiego? No to wiesz, no.
No spoko, podoba się.
Dobra. A teraz zmienimy kolor
Działa, co jeszcze no.
Jak rozliczanie godzinowe, że co?
podświetlania klawiszy na panelu.
Bo nie chcę tankować, tak?
No taryfa godziny
W różnych godzinach, w szczytowych godzinach masz
Spójrzcie, jaki mamy wybór. O, proszę bardzo. Jest
Masz
cenę
czerwony,
cenę
z
kosmosu, nie?
kosmos, a,
kosmosu, z dupy, nie? Aha. Czyli w ciągu dnia na przykład energia będzie kosztować osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt
kolor bezczynności, kolor aktywny.
A kolor aktywny czerwony, kolor
groszy, no bo wtedy jest najmniejsze zużycie tak naprawdę i największa produkcja z
a wieczorem
bezczynności damy sobie a, zielony, eko.
paneli. Przyjdzie godzina osiemnasta, dziewiętnasta i je dwanaście złotych za
płaci po dwa pięćdziesiąt.
I spójrzcie, mamy bezczynność,
kilowatogodzinę, nie? Ja pierdolę.
W Anglii masz na przykład tak, że ci się sprzęty nie uruchomią.
aktywność. Każdy kolor możemy zmienić na każdym klawiszu,
Znaczy
Będą od razu
tak żeby Wam było łatwiej
no, to właśnie o to chodzi w Smart Home, żeby to
To sobie czwartku kupi
rozróżnić, co to jest.
spinać, nie?
elektryczny samochód, a tu nie. Tylko przedłużać.
Efekty zabawy. Pyk, pyk, pyk. No, czekaj, nie mogę trafić patrząc na kamerę. Szkolenie w Tech sterowniki dobiegło końca. Napiszcie nam, co sądzicie o tej automatyce. Nam się podobało. Ma duży potencjał, także bardzo szybko się rozwija. Tego wszystkiego będzie jeszcze więcej. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!
Mamy to i będziemy używać.